Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od 6 lat tworzymy własną markę kosmetyczną
opartą na świeżych naparach z ziół.
Witamy Was serdecznie w naszym ziołowym laboratorium, w naszej chatce i dzisiaj chciałybyśmy powiedzieć o problemie z wypadającymi włosami, o którym często nas informujecie, pytacie. Znacie już na pewno nasz szampon koniczynkowa włosomyjka, która jest dedykowana dla kobiet, które mają problem z wypadaniem włosów, a ze względu na to, że właśnie w tej chwili rośnie WYKA, chciałybyśmy ją pokazać Wam i opowiedzieć o jej cudownych właściwościach, jeśli macie ten problem z wypadającymi włosami. Bardzo bogata jest w takie związki jak flawonoidy, przede wszystkim fitoncydy, związki cyjanogenne, garbniki, śluzy, enzymy, białka, bardzo, bardzo dużo takich składników aktywnych.
I w ogóle ma takie związki właśnie podobne do estrogenów. Mówi się właśnie, że WYKA, podobnie jak koniczyna, o której opowiadałyśmy w filmiku na dole, posiada związki, które mają zdolność przyczepiania się do naszych damskich receptorów estrogenowych i ona super się sprawdzi właśnie tak jak w przypadku koniczyny przy okresie menopauzy. Jeśli brakuje nam tych estrogenów endogennych, tak, to one podobnie WYKA jak i koniczyna będą je uzupełniały, mają taką zdolność. Dlatego dzisiaj przygotowujemy dla Was specyfiki, które super się sprawdzą przy włosach wypadających u kobiet, najczęściej charakteryzujących się na przykład przerzedzeniem przedziałka. Mamy tutaj mniej włosów i to będzie powodowało. I od czego, Zosiu, zaczynamy?
Dzisiaj mamy dla Was trzy przepisy. Dwa na bazie alkoholu i jeden napar tradycyjny. A więc pierwszy to przygotujemy sobie intrakt, gdzie będzie nam potrzebna jedna część kwiatków wyki. Zalewamy 5 częściami alkoholu.
Czyli bierzemy same kwiatki, skupiemy.
Tak.
Te kwiatki są takie fajne, fioletowe, fioletowo-różowe, nie?
Tak.
I zalewamy.
5 częściami wrzącego alkoholu 50%.
Tym się charakteryzuje właśnie intrakt, że mamy gorący alkohol. I
Przykrywamy, no i pozostawiamy to od 7 do 14 dni do wytrawienia się. I po tym czasie mamy przygotowany już gotowy produkt i możemy nim sobie robić wciereczki.
Czyli tak, najlepiej zastosować to po myciu, wyjątkowo taką wcierkę, nawet nie przed myciem, tak jak my mamy chillową ziołowcierkę i stosujemy ją przed myciem, bo jest tłusta, to to możemy zastosować po umyciu włosów, czyli taką odstaną, można powiedzieć, takim odstanym intraktem Masowujemy sobie w skórę głowy, pasmo po paśmie, tak jak są włosy farbowane, tak tutaj pasmo po pasmie, żeby wmasować porządnie w skórę głowy. Warto jest wykonać przy okazji też masaż tej skóry głowy, żeby pobudzić sobie mikrokrążenie. I dzięki temu, oczywiście tak jak przy ziołach, żeby widzieć efekty ich stosowania, musi być regularność, więc stosujemy to najlepiej co najmniej 2 razy w tygodniu, powtarzamy taką kurację. Jeśli na przykład kogoś będzie podrażniał ten alkohol i będzie za dużo go, można zawsze sobie rozcieńczyć taką nalewkę, że dodajemy po prostu przygotowanej wody i rozcieńczamy i takim rozcieńczonym roztworem wcieramy w skórę głowy.
Kolejna
Drugi przepis.
rzeczą, którą chciałybyśmy Wam powiedzieć, to jest przygotowanie nalewki. I też jedną część kwiatków musimy sobie przygotować,
To bardzo uczy cierpliwości skubanie tych kwiatuszków.
a następnie zalewamy też 5 częściami alkoholu, ale już nie gorącego, po prostu taki w temperaturze pokojowej 50%. I tu będziemy przygotowywać nalewkę w ten sposób. To pozostawiamy na okres 14 dni do wytrawiania się. No i po tym czasie też.
Stosujemy podobnie jak intrakt, jako wcierkę właśnie w skórę głowy, aby pobudzić mikrokrążenie, żeby włoski nam rosły, żeby zaczęły się pojawiać tak zwane baby hairy. To jest też mega ciekawe. Ja powiem o wynikach badań, bo tak jak mówiłam, że my tu pokazujemy w tym roku, w tym odcinku, w tym sezonie wykę, bo koniczyna była w zeszłym roku, ale właśnie nawet przy stosowaniu, zobaczcie, szamponu, gdzie używamy naparu z koniczyny, z kwiatów koniczyny, w wyniku badań w niezależnym laboratorium wzrost włosów, tych baby hair, tych małych włosków, był większy o 20%, tak? Więc to jest naprawdę bardzo dużo, gdzie szamponem myjemy i po prostu go spłukujemy, tak? Więc czas działania jakby substancji aktywnych jest niewielki. Natomiast tutaj przy takich nalewkach, intraktach, które wcieramy w skórę głowy, ten czas jest zdecydowanie dłuższy, że te substancje aktywne mogą sobie po prostu bardziej podziałać. Więc czekamy na Wasze baby hairy.
A teraz trzeci przepis, bardzo szybki, który możecie sobie szybko przygotować i też stosujemy w naszych kosmetykach. To jest przygotowanie naparu z kwiatów wyki, czyli, jak to Marta mówi, uczenie się cierpliwości, skubanie kwiatków i jedną łyżkę przed naparzeniem musimy spryskać alkoholem, a następnie umieszczamy ją w zleweczce, w szklaneczce i zalewamy jedną szklanką wrzątku. I tutaj musimy też jeszcze dodać coś kwaśnego. My mamy ocet jabłkowy, więc szczyptę takiego octu jabłkowego dodajemy.
Oczywiście może być zamiast tego cytryna, kwasek cytrynowy. Co tam macie kwaśnego w domu?
Przykrywamy, no i pozostawiamy to na okres około 20 minut. Po tym czasie filtrujemy I już mamy gotowy napar z kwiatów wyki.
I takim naparem, czyli to jest coś, dlaczego ja też się zakochałam w naparach ziołowych, to jak byłam młoda, to właśnie płukałam, babcia mi zawsze mówiła, żeby płukać włosy, ja płukałam naparem z rumianku, ale to tak właśnie dokładnie się samo stosuje, czyli tak, myjemy włosy, spłukujemy i na ostatnie płukanie wykonujemy właśnie takim naparem z kwiatów wyki i po prostu zostawiamy już. Tego naparu nie spłukujemy i wtedy te substancje aktywne, co Zosia wymieniała, po prostu działają, działają, działają i baby hair rosną, rosną, rosną. To tyle z naszego czarodziejskiego, pięknego domku.
My jeszcze przypominamy, że na wypadające włosy mamy naszą spektakularną koniczynkową włosomyjkę i to, żeby sobie uzupełnić jeszcze pielęgnację tych naszych włosów, mamy zioło ocet, które bardzo polecamy. Po umyciu do nałożenia, bez spłukiwania, pozostawiamy do wyschnięcia. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wy macie jakieś sprawdzone sposoby na wypadające włosy, dzielcie się z nami, dzielcie się z innymi i pozdrawiamy Was serdecznie. Do następnego odcinka.
Pa!